Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoja modlitwa, ta, którą odmawiasz z sercem pełnym wiary, może być błędem, który oddala cię od prawdy? Czy w cichych słowach, które szepczesz w kościele lub w samotności, kryje się pułapka, której nie dostrzegasz? Papież Leon XIV, głosem jak piorun przecinający ciszę, rzuca światło na tajemnicę, którą wielu katolików ignoruje, choć jest tuż przed ich oczami. To nie jest zwykłe ostrzeżenie, to wezwanie, które może zmienić sposób, w jaki łączysz się z Bogiem. Co jeśli to, co uważasz za pobożność, jest w rzeczywistości cieniem zasłaniającym światło łaski? W świecie pełnym hałasu i rozproszeń, gdzie nawet najświętsze praktyki mogą zostać zniekształcone przez nieświadomość, Leon XIV staje jak strażnik na skraju przepaści. Mówi o błędzie, który wślizguje się w serca wiernych, cichym, ale zdradliwym jak wąż w ogrodzie Eden. Nie jest to grzech oczywisty, lecz subtelny nawyk, który wielu z nas pielęgnuje, myśląc, że oddaje cześć Bogu. Czy możesz być pewien, że twoja modlitwa jest wolna od tej skazy? Czy jesteś gotów spojrzeć w lustro swojej duszy i zmierzyć się z prawdą, którą papież chce ci ujawnić? Jego słowa niczym miecz obosieczny przecinają zasłony wygodnych przyzwyczajeń. Leon XIV nie przemawia, by pocieszać, lecz by wstrząsnąć. Mówi o czasach, w których znaki końca są coraz wyraźniejsze, a Kościół stoi na rozdrożu. Twoje codzienne Ojcze Nasz lub różaniec, który ściskasz w dłoniach, mogą być czymś więcej niż myślisz lub czymś mniej niż powinny. Co jeśli sposób, w jaki się modlisz, nie prowadzi cię do nieba, lecz w ślepy zaułek? To pytanie, które papież stawia przed każdym katolikiem, nie pozwala pozostać obojętnym. Nie chodzi o to, byś przestał się modlić. Nie chodzi o to, byś porzucił wiarę. Chodzi o to, byś spojrzał głębiej poza powierzchnię rytuałów, które wykonujesz mechanicznie. Leon XIV, niczym prorok wołający na pustyni, wskazuje na błąd, który jest jak kamień w fundamencie, niewidoczny, ale zdolny obalić całą budowlę twojej duchowości. Czy masz odwagę zatrzymać się i posłuchać? Czy zaryzykujesz, by odkryć, co papież widział w sercach wiernych, co go skłoniło do wydania tego naglącego ostrzeżenia? Każde słowo, które za chwilę usłyszysz, jest jak klucz do drzwi, za którymi kryje się prawda, o której nikt wcześniej nie mówił tak otwarcie. Leon XIV nie tylko ujawnia błąd, on prowadzi cię do miejsca, gdzie twoja modlitwa może stać się ogniem, a nie popiołem. Ale żeby to zrozumieć, musisz zostać z nami do końca. Każde zdanie, każdy oddech w tym filmie jest częścią układanki, która ułoży się w całość tylko wtedy, gdy pozwolisz, by prawda cię poprowadziła. Czy jesteś gotów odkryć, co papież Leon XIV chce, byś natychmiast zmienił?
Twoje serce bije w rytmie modlitwy, którą znasz od dziecka. Słowa płyną jak rzeka, znajome, bezpieczne, niemal automatyczne. Ale co, jeśli ta rzeka prowadzi do suchego brzegu, gdzie nie ma wody życia? Papież Leon XIV spogląda w głąb duszy katolika i widzi tam coś, co wielu z nas ukrywa nawet przed sobą. Nawyk, który mylimy z pobożnością, a który jest jak łańcuch, subtelny, lecz ciężki, krępujący nasze dłonie, gdy wyciągamy je ku Bogu. Nie jest to grzech jawny, nie jest to bunt, lecz cicha pomyłka, która wślizguje się w nasze słowa, gdy klęczymy w cieniu ołtarza. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by zapytać, czy moje słowa naprawdę docierają do nieba? Leon XIV mówi o modlitwie, która stała się rytuałem bez ducha, skorupą bez perły. Nie chodzi o to, że brak ci wiary, wierzysz, kochasz, pragniesz. Ale czy twoje serce jest w pełni otwarte, gdy wypowiadasz te święte słowa? Czy jesteś pewien, że twoja modlitwa nie jest tylko echem przyzwyczajenia, które zagłusza głos Boga? Papież niczym pasterz, który widzi wilka czającego się w mroku, ostrzega. Ten błąd, choć mały, jest jak rysa na szkle, z pozoru niewidoczna, ale gotowa rozbić wszystko pod ciężarem próby. To nie jest oskarżenie, lecz zaproszenie, by spojrzeć w głąb, by zburzyć mury, które sam zbudowałeś, nie zdając sobie sprawy. Pomyśl o chwilach, gdy twoja modlitwa była ogniem, gdy każde słowo płonęło znaczeniem, a ty czułeś, że niebo jest bliżej niż kiedykolwiek sądziłeś. Dlaczego te momenty są tak rzadkie? Leon XIV wskazuje na subtelny nawyk, który kradnie płomień z twojej duszy. Sposób, w jaki pozwalasz, by słowa płynęły bez serca, jak liście niesione wiatrem, bez korzeni, bez życia. Czy pamiętasz, kiedy ostatnio naprawdę słuchałeś siebie podczas modlitwy? Czy to możliwe, że w pośpiechu codzienności zgubiłeś coś, co czyniło twoje słowa świętymi? Przełamując ciszę, papież mówi o czasach, w których świat wokół nas drży, a znaki na niebie i ziemi wołają o przebudzenie. Modlitwa, która nie jest żywa, nie wystarczy, by przejść przez burzę, która nadchodzi. Leon XIV nie chce, byś się bał, lecz byś się zatrzymał, byś spojrzał na swoje dłonie, na swoje serce, na słowa, które wypowiadasz. Co, jeśli one nie są mostem, lecz ścianą? Co, jeśli twoja modlitwa, zamiast otwierać drzwi do Boga, zamyka je, bo brak w niej tego jednego elementu, który papież chce ci ujawnić? To pytanie nie daje spokoju, bo prawda, którą niesie, jest jak światło w ciemności. Ostra, ale konieczna. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju przepaści, a twoja modlitwa jest liną, która ma cię uratować.
Ale co jeśli lina jest osłabiona, bo wiązałeś ją w pośpiechu, bez uwagi? Leon XIV z oczami pełnymi troski i mądrości mówi: nie musisz spaść, ale musisz naprawić linę teraz. Błąd, o którym mówi, nie jest nowym dogmatem ani skomplikowaną teologią. Jest prosty, ludzki, a przez to tak trudny do zauważenia. Czy możesz spojrzeć na swoje codzienne Ojcze Nasz i powiedzieć, że każda sylaba była świadoma, każda myśl skupiona? Czy jesteś gotów odkryć, co papież widzi w sercach milionów katolików? W chaosie świata, gdzie czas ucieka jak piasek przez palce, twoja modlitwa jest twoim schronieniem, twoją tarczą. Ale Leon XIV przypomina, tarcza, która nie jest dobrze wykuta, pęknie w chwili próby. Ten błąd, który wślizguje się w twoje słowa, jest jak rdza, niewidoczny, dopóki nie będzie za późno. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje modlitwy są jak listy, które nigdy nie docierają do adresata? Papież prowadzi cię do miejsca, gdzie możesz to zmienić, gdzie twoje słowa znów staną się ogniem, który rozświetla ciemność. Ale musisz iść dalej. Musisz słuchać. Musisz chcieć. Każdy z nas nosi w sobie pragnienie, by być bliżej Boga, by czuć Jego obecność w każdym oddechu. Leon XIV nie mówi, że jesteś daleko. Mówi, że możesz być bliżej niż kiedykolwiek marzyłeś. Ten błąd, o którym ostrzega, jest jak kamień w bucie pielgrzyma. Mały, ale czyni każdy krok trudniejszym. Wyobraź sobie, że zdejmujesz ten kamień, że twoja modlitwa staje się lekka, czysta, potężna. Czy czujesz, jak serce bije szybciej na samą myśl? To nie jest przypadek. To wezwanie, które papież kieruje do ciebie, do mnie, do nas wszystkich. Nie chodzi o to, byś przestał się modlić, lecz byś modlił się prawdziwie. Leon XIV, niczym mistrz, który zna każdy zakamarek ludzkiej duszy, prowadzi cię przez labirynt twoich nawyków, twoich lęków, twoich nadziei. Co jeśli ten jeden błąd, który wydaje się tak nieistotny, jest kluczem do zmiany wszystkiego? Co jeśli prawda, którą papież chce ci pokazać, jest jak drzwi, które zawsze były przed tobą, ale nigdy ich nie otworzyłeś? Każdy krok w tym filmie przybliża cię do tej prawdy, ale musisz iść z nami. Nie możesz się zatrzymać, nie teraz, gdy jesteś tak blisko. Twoja modlitwa, jak delikatny płomień w dłoniach, może być światłem, które rozjaśnia mrok lub popiołem, który rozwiewa wiatr. Papież Leon XIV, niczym strażnik na wieży, nie pozostawia cię z pytaniami bez odpowiedzi, lecz z ogniem, który zaprasza do zmiany. Ten błąd, o którym mówił, nie jest wyrokiem, lecz kluczem. Kluczem do drzwi, za którymi czeka Bóg, jakiego być może nigdy naprawdę nie poznałeś. Czy czujesz, jak twoje serce drży, gdy stajesz na progu tej prawdy? To nie jest koniec, lecz początek, moment, w którym twoje słowa mogą znów stać się żywe, jak rzeka, która znajduje Drogę do morza. Wyobraź sobie, że każdy Ojcze Nasz, każdy różaniec jest jak kamień w mozaice twojej duszy. Leon XIV nie każe ci burzyć tej mozaiki, lecz wskazuje, jak ułożyć ją na nowo, by odzwierciedlała światło, a nie cień. Co, jeśli ten jeden nawyk, który wydawał się tak mały, był zasłoną, która skrywała przed tobą pełnię łaski? Teraz, gdy prawda leży przed tobą jak otwarta księga, możesz pisać nową opowieść. Opowieść, w której twoja modlitwa jest nie tylko słowem, lecz oddechem samego Boga. Czy pozwolisz, by ten płomień zapłonął w tobie na nowo? W świecie, który pędzi, a znaki na niebie przypominają o kruchości czasu, Leon XIV woła, byś się zatrzymał, byś spojrzał w głąb. Nie chodzi o to, byś się bał, lecz byś pamiętał. Modlitwa, która nie żyje, jest jak dzwon bez serca, wydaje dźwięk, ale nie porusza niebios. Twoje serce, twoja wiara, twoje słowa, one mają moc, o której być może zapomniałeś. Czy jesteś gotów odzyskać tę moc, by stanąć przed Bogiem z modlitwą, która jest ogniem, a nie popiołem? To wezwanie nie znika, gdy kończy się ten film. Ono żyje w tobie, czeka na twój ruch. Stań się częścią tej prawdy. Jeśli te słowa poruszyły cię, jeśli czujesz, że coś w tobie drgnęło, podziel się tym ogniem. Kliknij „Lubię to”. Zostaw komentarz, podziel się tym filmem z tymi, którzy także szukają. Subskrybuj, by nie przegapić kolejnych kroków na tej drodze, bo prawda, którą niesie Leon XIV, jest jak latarnia w burzy. Prowadzi, ale wymaga, byś szedł. Niech twoja modlitwa stanie się iskrą, która zapala świat. Zrób to teraz, bo każdy moment zwłoki to chwila, w której możesz zapomnieć, kim naprawdę jesteś w oczach Boga.